I nie zrażajcie się do tego, co robicie. Już nie mówię teraz o tym modele czwartym. Mówię o modelu pierwszym biznesowym, drugim, trzecim, czwartym, o wszystkich, które wymieniliśmy tutaj. Bo żeby was zmotywować teraz, to po- powiem wam o kilku liczbach ze swojego życia. Mój pierwszy sezon ślubny, czyli dwa trzynaście, to były dwa śluby. Moje pierwsze odcinki podcastu słuchało parę osób, dosłownie kilka. Pierwszego e-booka swojego sprzedałem zaledwie kilku osobom. Wydaje mi się, że to był przedział między dziesięć a dwadzieścia. Na pierwszych swoich warsztatach miałem pięć osób, a Instagrama tak samo jak wy zaczynałem od zera. I to dwa razy. I obecnie moje sezony ślubne to jest dwadzieścia plus, czyli między dwadzieścia a trzydzieści ślubów rocznie. Każdy odcinek podcastu to jest minimum tysiąc odsłuchań. Obecnie w moich kursach jest już prawie sto osób. Na warsztaty wpadają grupy ponad dziesięcioosobowe, a mój Instagram raz doszedł do dwóch i pół tysiąca obserwatorów, potem go usunąłem, bo miałem z nim jakiś kryzys, a obecnie ta liczba obserwatorów zbliża się do czterech tysięcy. Że konsekwencja w działaniu, określenie, co chcę robić, to po prostu działa i w pewnym momencie zaczyna punktować. Także róbcie swoje.